Cześć, siemano, tutaj Tanas i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was na odcineczku z Farminga, oczywiście dwudziestki dwójeczki, seria Koledzy zza Miedzy. Lecimy sobie dalej właśnie z tą seryjką, no i zabieramy się za dalsze wiosenne siewy. No co, i owies mamy już zasiany, a więc zostało nam tylko jedno pole do zaorania, no i do zasiania kukurydza i soja, więc musimy sobie to ogarnąć w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie, masę ja jest pługiem, lecimy sobie jedno pole po kukurydzy zaorać i później pojedziemy sobie na nasze nowe pole zasiać kukurydzę właśnie oto tym sprzętem. Jak widzicie, tutaj troszeczkę zmiany w siewniku zaszły, ale to później wam opowiem co, gdzie, jak, po co, na co. A my sobie się damy do Maseja i lecimy na pole. Ja tutaj sobie fowo nie zmieniłem, bo jeszcze tutaj chłopakom troszeczkę pomagałem. Ale już bierzemy Maseja, lecimy sobie oczywiście na pole. Ale nie wiem, jak to w ogóle dźwiękami tu wygląda. Proszę mi tu pokazać. Właśnie też tak się zdało, że troszkę za cicho. Więc dobra, teraz powinno być w porządku. Jedziemy sobie, zaoramy tą czternastkę, dosyć sprawnie nam to powinno pójść. Później sobie polecimy z tą kukurydzą. Posiejemy sobie, żeby też już mieć to troszkę z głowy. Będziemy mieli kukurydzę zasianą, później zasiejemy sobie jeszcze soję i będziemy mieli też z głowy. Proszę bardzo, zobaczcie, jak tutaj owies ładnie już nam urósł, więc też fajnie to już wygląda. Udało się wszystko ładnie tutaj zrobić. Więc to ja sobie kierunek w prawo daję, lecimy na czternastkę naszą piękną i zobaczymy, jak ta robotka nam pójdzie. Tam już mamy raczej wszystko porobione z tego co pamiętam, czyli mm, właśnie wapno dane, gnojowica jest dana, więc tam ino zostanie nam to zaorać i brać się za siewy. Ciekawe jak w ogóle na trójce moja trawa, bo nawet nie przyglądałem się tak, jak mam być szczery, ale widzę, że tutaj trawa ładnie już wygląda, więc nie ma najmniejszego problemu z tym. Niedługo też będzie do koszenia, więc trzeba będzie to też sobie ogarnąć. Oczywiście, o proszę bardzo, tutaj sąsiady kukurydzę sieją na pełnej. Też widzę robota w pełni u sąsiadów. Tutaj widzicie, też mam na tę tak zwaną soję, no można powiedzieć, że to łubin. Na łubin pole przygotowane już. Tak więc co będziemy to ogarniali. Dobra, wejdźmy sobie od tej strony, żeby się elegancko zmieścić. No, o, się zmieścili. Eleganckośmy się zmieścili. W jednym i w drugim słupek przypierdzieli. Ale to nic, dobra. Cofnijmy sobie i bierzmy się za oranie. Zobaczymy, jak nam to pójdzie, jak w ogóle Masej będzie dawał radę, bo chyba mi się zdaje, że Maseje mało co orałem. Ale coś tam zawsze było poorane troszeczkę, więc dosyć spoczko powinno to nam pójść. O, tylko żeby z biegami nie było żadnego problemu. Właśnie z tempomatem. Boże, coś tu na moim polu stoi. Jakoś przyczepa. Teraz zobaczymy, co to jest. Tu na moim polu coś stoi, bo widzę, że sąsiadów pole to jest obok, obok mojego. Coś tam już posiane chyba mają. Albo coś. I coś tutaj na moim polu sobie stoi. Nie wiem, przyczepka, czy co to jest, nie mam pojęcia. Jakoś maszyna ewidentnie tam stoi.
Co to kurwa? A to jest dwukółka, ty. Dwukółka z nasionami. Jakbym tutaj siał, to elegancko bym sobie ją przytulił, ale tak to na razie nie potrzebuję. Dobrze, że od tej strony sobie zaczęliśmy, to tam bez problemu sobie to ogarniemy oczywiście. Ale zobaczcie, chwila, moment i będziemy mieli to zarane. Pług jednak troszeczkę bierze za sobą, więc nie ma e, tragedii z tym. O kurwa. Proszę, prosi, poprosiłbym podnieść pług tutaj. Dziękuję bardzo. Mm, dobra. Odwracamy sobie płużek, lecimy sobie dalej. I co? Nie wiem, czy to będzie ostatni odcinek z jesieni, czy jeszcze jakiś się pojawi, ale chyba zdaje mi się, że to będzie już ostatni odcinek. Z jesieni tam zostaną mi dwa pola do zasiania, więc sobie ogarnę na spokojnie później. Dawaj tym masejem, na tym tempomaciku Bożym jadł sobie. E, sobie ogarnę później mm, te siewy poza odcinkiem, już sobie to posieję i będzie też z głowy. Wiecie, też pieniądze na naszym koncie za dużo nie ma, musiałem sobie też dobrać kredyt na poszerzenie tego właśnie siewnika do kukurydzy. Sprawdzałem, szukałem, żeby może coś innego kupić, ale tutaj Agromasz yy, wyszedł z pomocą, że poszerzą mi ten siewniczek, więc yy, też fajnie, bo tam do, dołożone są dwie sekcje tak naprawdę wysiewające i, i to yy, robi już robotkę fajną. Oczywiście podziękowania dla J M Z, bo to od jego z ModHuba tam ściągnąłem Bożego siewnika, więc fajnie, że coś takiego wyszło, bo zawsze nie musiałem szukać innych klamotów, tylko akurat tutaj się trafił elegancki siewniczek, więc, więc pasuje. Co, miałem te pole sobie też rozszerzyć, ale będziemy te pole tak czy jak rozwijać w, w polu numer dwanaście i wtedy, wtedy sobie połączymy te pola tak naprawdę razem. Tak wtedy, wtedy mówiłem, że miałem piętnastkę, ale tutaj zagadałem się z chłopakami, że oni sobie piętnastkę wezmą, ja sobie wezmę dwunastkę i połączę trzydzieści jeden, dwanaście, czternaście chyba w takie później typowe jedno pole. A teraz zobaczymy, pewnie do czternastki tutaj sobie wyrównamy ładnie z, z tym płotem tutaj pole, a to dalej dołączymy do trzydziestki jedynki i tak to będzie tutaj raczej wyglądało. Tak sobie w głowie taki plan objaśniłem i raczej powinno tutaj fajne pole powstać. Fajny kawałek, no i tam też oczywiście będzie troszeczkę większe pole. Czekajcie, muszę sobie to przestawić, bo nawet nie widzę, ile czasu nagrane mam u odcinka Bożego, ale już widzę, że na razie pięć minutek, sześć minutek, więc na spokojnie tutaj z robotką się wyrobimy. Też zacząłem troszkę później od chłopaków nagrywać, bo tam im przyjechałem, pomogłem troszeczkę. Jedną akcyjkę odegrać, ale to może na pięćdziesięciu twarzach sobie to zobaczycie. Oczywiście też dziękuję za aktywność pod pięćdziesiąt twarzy Tanasa, bo naprawdę fajnie się to przyjęli i miejmy nadzieję, że będzie coraz więcej takich odcinków, bo też miejmy nadzieję, że te nasze e, mody, które znaleźliśmy, uda się poprawić.
Coś tam już podesłaliśmy, też podziękowanie dla J M Z, bo który będzie się właśnie zajmował tym, który chciał, wyraził tej chęci, żeby, żeby poprawić właśnie oto te modziki, te błędy. Więc, więc też fajnie, że będzie można sobie tych modów używać, jakieś tam policyjki i tak dalej, Matrix coś tam bawił się ze strażą, więc też spoko to będzie, ale o tym sobie pogadamy na pięćdziesięciu twarzach na spokojnie. Ale gadajmy o tej serii, bo na tej serii jak na razie widzicie, na razie jest ciężko, też będziemy sobie wyłączali przepełnianie obór, więc będę musiał sobie też troszeczkę krów posprzedawać i zawsze jakiś pieniądz tam wpadnie. Też teraz będzie czerwcowy odcinek, więc na czerwcowym odcinku też jakieś pieniądze wpadną, bo oczywiście będzie kukurydza, będzie soja do sprzedania, więc to też fajnie jakieś pieniążki nam oczywiście da. No a pieniążki się przydadzą, bo będę chciał sobie zmienić, czy zmienić, będę chciał sobie kupić przyczepę w końcu jakąś. Nie wiem, czy to będzie tandem, czy nie, widzę tam przyczepa jest zabierana elegancko. Więc gra gitara. Zobaczymy, bo za tego tandema siedemdziesiąt tysięcy, no niby fajny ten zasób, ale no jednak troszeczkę pieniędzy jakby za takiego dać, no to troszkę mi się nie uśmiecha, jakby nie było, bo to jest dosyć duży pieniądz. Więc trzeba będzie pomyśleć o czymś innym. Ale może coś się sprzeda, coś się kupi i, i tyle, nie? Bo na razie to żadnej przyczepy na belki nie ma, więc trzeba to też sobie elegancko ogarnąć. A oni tutaj ziemniaki posadzone mają, proszę bardzo. Kawałek pola mają ziemniaków. On jedzie po przyczepę chyba. Potem przyczepkę bożą tutaj przy, przyjechał. Jo, poszedł. Zabierał ją czym prędzej, bo zaraz będę miał pół pola zaorane, w sumie już pół pola mam zaorane. Tutaj dosyć sprawnie ta robota idzie na tym polu. Nie jest duże pole, to akurat szybko tutaj idzie wszystko oczywiście ogarnąć. O, tu się kurwa worki wysypały aż. Podniosła rynówka na górny zaczep, zaczepił chyba i podniosła aż. Bo worki tańcują aż. A te terminy gunią na kierunku tam aż. Dobra, ważne, że posprzątano, bo tak byśmy już przywadzili w tą przyczepkę. Czekajcie, jak to jest w ogóle na tym polu? Wymaga tylko wołowania, dobra, no to gitara. A szczerze powiedziawszy, nawet nie wiem, czy on orki wymaga, zaraz sobie sprawdzimy. Znaczy to pole w ogóle orki jakby nie wymaga, no ale jednak po kukurydzy trzeba zaorać, nie? Byśmy tu chłopaki mówili, że pole tutaj stoi niezaorane, no to trzeba było ogarnąć, żeby było zaorane. Proszę bardzo tutaj ten pomad włączyć. Proszę bardzo, że jakby pojechało się, to było elegancko w ogóle już. Dobra.
Gazuj, gazuj Mariolka tutaj pomalutku. Wyciągniczek. A co do Oriala, to też już tam coraz bliżej żniw, jak można powiedzieć. Trzeba niedługo się brać za ogarnianie kombajnu, tam niektórzy już e, niby pokosili jęczmienia, z tego co tam widziałem, co, co widziałem, co Matulka mówiła, bo mm, właśnie wracała sobie pociągiem, była sobie w Szczecinie, urodzinki, ale tak jak przyjeżdżała na pociągiem, to mówiła, że widziała, że tam już jakieś pola pokoszone były, jakieś jęczmienie, więc no ciekawe, koniec, koniec czerwca, no ale coś takiego mogło być, nie wiadomo jak teraz te pogody, teraz jakieś burze tutaj występują nad Polską, a tak to dosyć gorąco było i te zboża, wiadomo, sucho, gorąco, to te zboża szybko sobie tutaj, można powiedzieć, doszły. Mm, więc też żniwa na pewno. Ja tam jęczmienia nie mam, więc na razie na spokojnie. Na razie bawię się jeszcze czwóreczką bożą, bo troszeczkę zmian tam zajdzie jeszcze, więc, mm, więc oczywiście zobaczycie to wszystko na vlogasku pożniwnym. Też pojawi się nowy nabytek na vlogasku. Chociaż no powiem, że jedno sprzedałem, kupiłem co innego. Można powiedzieć, że wymiana maszyny tak naprawdę to była. Na coś większego. No i jeszcze będę chciał sobie ten płużek kupić, który sobie zbieram na live'iku, więc to tam na spokojnie, bo dopiero tam we wrześniu może pług będzie potrzebny, więc jeszcze jest na to czas, więc coś jeszcze się może ogarnie. Znalazłem sobie mm, pług jakiś już, mniej więcej, ale na razie jeszcze fundusze nie pozwalają na to, więc na spokojnie, może coś innego też się jeszcze trafi. Chociaż chciałbym coś takiego, żeby czterdzieści centymetrów na skibę sobie brał. I tak więc no daj Boże, żeby coś takiego udało się znaleźć. Trójeczka, obrotówka, elegancko, haj. Będzie robota szła. Nigdy w życiu obrotówką nie rałem, więc też będzie fajna tutaj przygoda taka, żeby sobie takie coś porobić. No i jakieś vlogi sobie ponagrywać, nie? Będziemy czwórką teraz oporowo tam latać. Ale na razie usuwane są tak naprawdę luzy, które były w przedniej osi, bo luzy były niemiłosierne, można powiedzieć. Ostatnio chyba na live nawet pokazywałem, jakie luzy były z jednej i po drugiej stronie w tych czopach całych, w ośkach, no i w typowo w całej tej w tej, w tej, w tej, w tej, w tej belce przedniej też tam są luzy, więc to też będę musiał rozebrać i tam nowe tulejeczki zabić i daj, daj Boże było i na wszystko w porządku. No i też będziemy mieli już tą przednią oś również, co pompa jest chyba naprawiona, daj Boże. Byłem pompiarza i stwierdził, że to tylko uszczelka w pompce paliwo poszła i dlatego tak tutaj się milało. No i na to wychodzi, że chyba tak to Tak to wyglądało, bo ostatnio sobie troszeczkę jeździłem czwórką. Jak sobie zrobiliśmy tą jedną stronę, a później obracałem ją. No i nie było, nie kapało, więc raczej jest raczej w porządku. Zobaczymy na dalszą metę, co będzie, jak nie, no to, to się zawierzę do pompiarza, żeby ogarnął wszystko i będzie, będzie elegancko. Ostatnio też problemy w trzydziestką miałem, bo niby nowy przewód od paliwa był, a jak jechałem, to nagle coś się stanęło takiego, że jakby mocy brakło w ciągniku. Jakby na jeden tłok dostawał paliwa, a na drugi nie, bo na drugi wyszło tak, wyszło tak, że na jeden tłok dostawał paliwo, a na drugi paliwo nie, dos- nie dostawało, wtrysk, znaczy się nie dostawało paliwa, bo myślałem coś ze wtryskiem się popsuło, może coś jakiś, jakiś syf się dostał czy coś, ale wyszło na to, że przewód paliwowy się zrąbał, niby nowy był kupiony, no ale teraz te nowe przewody, które robią, to tragedia. Po prostu się sklepał, można powiedzieć, tak mała, mała dziurka się zrobiła i zamiast paliwo do wtryska dawać, to dawało tą nakrętkę po prostu, nie? Jakby nakrętka nie trzymała, niby było mocno dokręcone, ale nakrętka nie trzymała, więc no lipa straszna z tym była, ale, mm, ale doszliśmy do tego, ogarnęliśmy i teraz powinno wszystko bez problemu już tutaj sobie działać. Zobaczymy, bo jeszcze jakieś tam opryski na, na stoneczkę trzeba zrobić Bożą. No tak typowo opryski mam w polu zrobione. Mogłem vloga nagrać, ale już zapomniałem. Zapomniałem GoPro, bo jednak teraz sam, można powiedzieć, że w domu byłem z tatą, ale tata chodził sobie do pracy na nocki. Czy na nocki. Na bardziej takiej, no można powiedzieć, że nocki, nie? Tam na trzecią miał. Sobie wcześniej chodził spać, no i musiałem wszystko jednak poogarniać, jednak wszystko, wszystko podlać, coś tam różne inne rzeczy poogarniać, troszkę w domu ogarnąć. W domu też popryskać, to posprawdzać, czy stunka w zimnikach jeszcze nie. Prosko opryskać sobie, opryskałem sobie chwastoksem, bo tylko takim opryskiem możemy pryskać, bo mamy tam taki program z, z prosem, więc no takim tylko środkiem możemy sobie nie pryskać. Trzeba było to opryszczyć, bo już proso dosyć spore się e, zrobiło. To, które mam, można powiedzieć, za domem, to już naprawdę ba- bardzo fajnie wygląda. No i jednak mm, taki zestawik, którym sobie siałem, ten uprawowosiewny, ten agregat z siewnikiem, to robi robotę, nie? Robi robotę, tutaj nie ma co, no nie ma co powiedzieć, ale taki zestaw robi, e, robi już robotę. O Jezus, jakiś lag, lag był Boży. Taki zestawik robi robotę, fajnie to pole wygląda, równe jest pole przede wszystkim, no i fajnie rządki widać, w których są posiane, nie? To oczywiście na plusik Boży. Dobra, ostatni przyjazd i przesiadamy się do Kuboty i lecimy sobie siewniczkiem do kukurydzy. Posiać troszeczkę. To też trzeba będzie ogarnąć oczywiście.
Dobra, żeby po sąsiadowym za bardzo nie jeździć, sobie odwijemy. Tam widzę, nic mi nie rośnie, więc to najważniejsze. My czym prędzej wracamy na gospodarstwo nasze piękne. Czekaj sobie łąkę zobaczymy, bo jeszcze nie oglądałem, nie widziałem, jak tam trawa w ogóle urosła, jak to wygląda. Tutaj widzę też na trzydziestej piątce i sąsiad łąkę sobie zasiał. To jest zapach chłopaki mają. Proszę bardzo, tutaj, o, proszę, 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 ścieży, ścieżki robią w kukurydzy, a tutaj idą ostro. E, ale łąka, a to Bolek sobie sieje. Łąka fajnie. Fajnie wygląda, więc, więc nie ma kłopotów żadnych. Rzepak też ładnie tutaj już wygląda, opryskany jest, tak więc też tutaj bez problemów już. Nie wszystko mam popryskane, tylko ten owiec, który sobie siałem, nie mam spryskany, a tak to wszystko mam tutaj opryszczone, nawet na odcinku, czy na odcinku pryskałem, ale na live sobie też tutaj klikałem, łopryski Boże. Mm, więc to mam ogarnięte, ponawożone, więc gra tam, no na dwudziestce chyba yy, nie mam pocofane do, do rogów i tam jest troszeczkę problem, ale to muszę pamiętać i sobie to jeszcze ogarnąć. O Jezus. Bez śniadania chyba jestem, dlatego tak tutaj ziwo mi się. Ale w końcu pierwszy dzień, w którym mogłem sobie pospać dosyć dłużej, bo do jedenastej chyba spałem. W nocy nie mogłem też jakoś zasnąć. Gorąco dosyć. Będzie może o jakiejś klimie pomyśleć. Z czasem. Zobaczymy. Dobra, wjeżdżamy na gospo. Pies elegancko po, po drodze chodzi. Zapraszam na gospodarstwo, panie pies. Czy coś rozjadzie i będzie dopiero problem. Dobra, Masaja na razie sobie tutaj zostawimy, niech on sobie stoi. Tutaj bez problemu, a my przesiadamy się do naszej pięknej kubotki. A tutaj dropy na serwerze są, ale to nic. No przez to, że ja, ja się w ogóle nie przebrał po, po tym odcinku, ani senika nie zmieniłem, więc weźmy sobie, ustawmy nickę Boży od razu. Ustawmy sobie gościa. Takiego jak trzeba. Brodę mu dajmy elegancką. Koszulkę MafiaSolecTeam Bożą. Czarną i spodnie jakieś eleganckie. O, proszę bardzo. Teraz podnosimy siewniczek i jedziemy. Nawozu troszkę mamy, nasion też. Yy, nasiona też są, więc to najważniejsze. I najważniejsze, no teraz zmieścili w bramę naszą piękną.
Dobra, zmieściliśmy się, więc to najważniejsze. Tyle ino dojechać sobie o, na pole. Jest, przez przypadek opuściłem siewnik. I co? E, wcześniej mieliśmy Falcona trzymetrowego, teraz wychodzi na to, że mamy cztery i pół metra, bo dołożone po, po rogach, po jednym właśnie tym wysiewającym. Zapłaciliśmy sobie za to około dziesięć tysięcy. No troszeczkę tej roboty mieli chłopaki, ale ogarnęli, żeby to wszystko oczywiście podłączyć, żeby ten nawóz tutaj dawało, żeby dawało wszystko inne. Szkoda, że ten siewnik nie jest składany, bo jednak no tutaj na tą serię, na tą mapę troszkę ciężko przejechać, ale widzę, że ruch drogowy jest chyba wyłączony albo coś, bo nie widać, żeby coś tutaj jeździło. Więc no, o nie, to się jedzie, dobra, ale nam się akurat udało, że przejechaliśmy sobie tak, że nic nie jechało, więc to jest spoko. Ale tak to wiecie, zobaczcie ile on zajmuje, więc no tak byśmy jechali z ciągnikiem z headerem, więc no. Więc to nie jest ciekawie, no ale jakoś, jakoś to będzie szło. Na razie jest jak jest. Może w sumie dużo siewów kukurydzy nie ma, tam co to jedno pole mam to do zasiania, więc tutaj problemów z tym nie powinno jako takich być. Tutaj widzę, że jest jak, jak sto pięćdziesiąt, tutaj, bo żeśmy się tutaj ino zmieścili. Właśnie przywalili tu. No i co, był problem też z tym polem. Ogólnie mieliśmy problem z save'em, yy, bo nie, dobra, powiedzmy od tego nowego pola sobie zacznijmy. Tego nowego kawałku bym powiedział. Mieliśmy taki problem z tym wszystkim, że yy, po prostu miałem to pole kupione już na odcinku i porobione i tak dalej. No i weszliśmy sobie, czy ja weszłem sobie na live, ogarniałem sobie, ja chciałem obwieść i na koniec live'a przybiegłem sobie zobaczyć tutaj na to pole. Czekajcie, bo ja tutaj ścieżek nie chcę robić, więc yy, ręczny zostanie i gitara się ma. Yy, co, wyszło, wyszło tak, że był problem tutaj z... Możemy sobie znacznik wziąć. Był problem tutaj yy, z tym polem, bo przybiegłem sobie na to pole. Nie dość, że nie było zaorane, wszystko wróciło, krzaki wróciły, drzewa wróciły, rów wrócił, były zasiane, zasiane buraki tu były i to pole już należało do mnie jakby, ale tu było wszystko pozmieniane, więc no musieliśmy sobie dzisiaj to na nowo zrobić. No i chłopaki też mieli problem z jednym polem, na którym na odcinku sobie też już zasiali. Maszyny były tak jak po odcinku wszystko, tylko te dwa pola, tamtych chłopaków i to moje, nie wiem, coś się, coś się stało i, i tak to, tak to wyszło, ale miejmy nadzieję, że już nic takiego się tutaj nam nie wydarzy i będzie wszystko w porządku. Widzicie, kukurydzy też dosyć sporo będziemy tutaj e, mieli. Ale fajnie, nowy, nowy kawałek pola doszedł nam, więc też się cieszę. Tutaj ping też elegancko dochodzi, ale to niestety, tak jak powiedziałem, że problemy Brunczka internetem jakieś tam są, więc no na to nic nie poradzimy niestety. Także odcineczek będziemy mieli nagrany i możliwe, że dzisiaj nawet on się pojawi na kanale, zobaczymy jak to wyjdzie, albo jutro. Ale chyba dzisiaj go sobie kliknę, żeby ten czerwiec sobie ładnie tutaj z odcineczkami e, zakończyć. Dobra, podnosimy do góry. To znaczy górę.
Raz koło razu sobie będziemy latać elegancko i raz przy razie, o tak. I chyba tutaj będziemy mieli znacznik na środek. Jak to wygląda tutaj ze znacznikiem robota. Rozłóżmy sobie znaczniczek. I chyba na środek ciągnika, jo. No, tak szczerze powiedziawszy, mógłbym nawet na koło jeździć. Szczerze powiedziawszy, mógłbym na koło jeździć. Tak to mógłbym jeździć, jakbym ten. A tak to widzę, że na koło. Dobra, ten sobie przejdziemy jeszcze tak, jedziemy. Mm, ale później będziemy jeździć sobie już na koło bardziej. Na tutaj mógłbym sobie już na koło zrobić, bo na pewno lepiej by to nam tutaj wychodziło. Cyk, fuch. Powinno dosyć sprawnie nam tutaj to wyjść, że tekstury takie jak trzeba w tym siewniku są, więc to też duży plusik tutaj nam dosieje. O, będą małe mijaczki, ale to nic. No te tekstury jednak jak się układają, to jak się układają, no ale nic na to nie poradzimy. Ładno, że on się sieje. Będzie nam teraz robotku bywała. Nie chciałem siać tym trzymetrowym, bo jednak mówię, a czas na jakieś zmiany, coś innego sobie zrobić, bo tamtym siewnikiem bym tu siał i siał. Ja jednak teraz pole kurdzy e, troszeczkę większe sobie zrobiliśmy, więc no też trzeba było ogarnąć tak, żeby to troszeczkę nam sprawniej oczywiście również mm, poszło. O Jezus. Proszę bardzo już sobie jechać. No i zobaczcie, o mój Jezus, ale odrzuciło. No i zobaczcie, w tamtą i z powrotem ile pola już tak naprawdę nam ubyło. No a ile jeszcze do zasiania jest. A też nie chciałem tego pola idealnie łączyć, chciałem zawsze coś innego. Bolek też mi tutaj podpowiedział, Bolek mi tutaj pomagał z tym polem, więc serdecznie Bóg zapłać dla jego za ogarnięcie tej pola. Ale fajnie to wyszło. A że taki rów przez środek, można powiedzieć, pola będziemy mieli kawałkiem, więc spoczko, później się pole łączy, więc też fajnie to powinno nam tutaj oddać. I dosyć tych nasion powinno nam starczyć, jednak teraz troszeczkę e, zabieramy metrów, czyli pół metra. Wychodzi na to, że mamy. Więc fajowo. Do spania. Piotrek do spania, Boży. Więc jeszcze parę przejazdów sobie tutaj zrobimy, będziemy odcinek kończyli, bo nie wiem jak to tam chłopaki już czy mają nagrane, czy, czy już nie. Więc też, Boże. Dobra, ja tutaj się mówię, o Jezus, po moich polach jeździ. Tam widzę, sąsiad jeden wraca, jeden sobie sieje. Coś tam robotę ogarniają. A tak do dwudziestej piątej minutki na spokojnie sobie dobijemy.
Z tym odcineczkiem. No i zobaczcie, fajnie, sprawnie to idzie. Chwila, moment, już mamy ile obsiane pola. No Kubota w miarę, w miarę ciężko ma, ale jakoś, jakoś jadzie. Jakoś jadzie. Kółka tam się troszkę ślizgują, jakiś poślizg jest, ale sto czterdzieści koni daje radę sobie z tym, bez problemu. No jestem ciekawy, po siewniku będziemy wiedzieć, ile tu kukurydzy będziemy mieli zasianej tak naprawdę. Ile nam tu wyjdzie. Na razie mamy zero, prawie trzy hektara zasiane. Więc troszkę już, troszkę już obsiane jest. No to bez znacznika jechaliśmy, ale dobra, nic się nie dzieje. Bez znacznika też jakoś pójdzie. I czekajcie, ja bym tutaj bardziej o coś takiego sobie pojechał. O, o widziałeś. Tak będzie o wiele lepiej. Jeszcze jeden raz więcej zabiera, nie musimy siać tym samym. Jeszcze on się tutaj nie tak jest. W godzinę byśmy zasiali prawie siedem hektarów tym siewnikiem, więc bardzo fajny wynik. No a ciekawe, ile tutaj wyjdzie. Tak szczerze powiedziawszy, nawet nie obliczałem, ile te dwa pola mogą mieć teraz hektarów. Zaraz się okaże po tych siewach, ile tutaj w tym kawałku będziemy mieli hektara. Więc wszystko wyjdzie w praniu, można powiedzieć. Proszę bardzo, teraz jeszcze więcej hektara, sześć dziewięć. Można jak najbardziej. Tyle zasiać. No i co, tutaj będziemy mieli już tak naprawdę sto procent nawożenia, więc do kukurydzy to nic raczej. No może opryskamy sobie na jakieś tam chwosty i tak dalej, żeby nie rosły kukurydzy, a tak poza tym to tutaj nawożenie nie będziemy już stosować, bo miałem tutaj gnojowicę rozlaną, teraz mam w, nawo w siewniku nawóz, więc też to nam już jakieś tam nawożenie można powiedzieć, że daje. Coś będziemy mieli tak naprawdę z głowy. Stój. Dobra. Odwijamy. Opuszczamy i lecimy kolejny przejaździk sobie. No i tym przejazdem sobie już zakończymy dzisiejszy odcineczek. Sobie troszkę podziałaliśmy z orką, troszkę tutaj z siewami bożymi, więc też, też fajnie nam się to udało e, zrobić. Dej, dej Boże. I no się udało całe zasiać tutaj bez żadnych awarii i tak dalej, i będzie, będzie w porządku. No co tu w tamtą jeszcze dwa kółka sobie zrobię i tu będę miał już yy, tak naprawdę obsiane tutaj ten kawałek pola. I będziemy już wjeżdżać na ten nasz, można powiedzieć, stary kawałek. Stary, ale jary. O, coraz większe lagi się tutaj zaczynają. Chyba, żeby nie, nie wybuchnęło coś.
Ale fajnie, fajnie. Co tam nam poszło? pięćdziesiąt litrów na razie, można powiedzieć. Eee, nasion. Chyba? Dobrze, nie. sto pięćdziesiąt, przepraszam. sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt już prawie, bo mieliśmy trzysta. No ale nawozu to mało co. Dopiero siedemdziesiąt, siedemdziesiąt kilo. No ale nasion może nam może, może nie wystarczyć, to ale to na spokojnie, bo na podwórku są, więc sobie kubotką tutaj turem podrzucę nasionka i, i ogarniemy. Bez problemu to pole. No i tutaj widzicie, miałem już, można powiedzieć, miedzę oraną. Tu widać gdzie, bo jakieś kwiatki pozostawały. Niestety niektórych się nie, nie da usunąć, więc no z tym też bardzo sobie podjeżdżam. Z tym też problem był, ale to, ale to nic. No to fajnie, byśmy tak mieli prosto pole, to też fajnie, ale no tak, teraz też jest, jest porządek. No i co, zrobimy sobie jedną część na kiszonkę, drugą część pola zrobimy sobie na, na ziarno, nie? Też można by było pomyśleć to nie, nad jakimś tutaj yy, jakąś przystawką do kukurydzy, do naszego John Deere'a. No ale to też kolejne koszty, jakby nie było. Kolejne koszty. No ale kto wie, może jeszcze ten sezon sobie odpuścimy, ale w kolejnym już nad takim czymś mógłbym sobie tutaj pomyśleć, żeby ogarnąć coś takiego, nie? No ale jeszcze z chłopakami pogadam, to mi wykoszą. No już w kolejnych sezonach już pasowałoby sobie e, samemu już to pójść, jakiś siewniczek kupić i to ogarnąć, żeby mieć zrobione. No co, pół hektara kukurydzy już mamy zasiane. Więc taki hektar tutaj na pewno będzie zasiany. Jak nic. No myślałem, że to pole jednak więcej. Ma to pół hektara ino. Może taki hektar może być, ale to jednak farmingowe przeliczenia to też co, co innego. Dobra. dwudziesta dziewiąta minutka, więc będziemy sobie odcinek już kończyli, żeby tutaj też chłopaków nie zatrzymać, bo oni tam jeszcze mają do, do nagrania po sąsiedzku. Więc nie wiem, czy oni tam jeszcze nagrywają, czy nie. Ale będziemy sobie kończyć, bo was tutaj nie zanudzić za bardzo tym wszystkim. Tak więc co, myślę, że w tym odcineczku to będzie oczywiście na tyle. Jak się podobało, zostawiajcie łapeczki do góry, subiki na kanale, czekajcie na kolejne odcinki z tej serii, ale również z pięćdziesiąt twarzy Tanasa, no i tam z jakichś innych również gierek. Miejmy nadzieję, że coś się ciekawego jeszcze pojawi. Tak więc co, do następnego, trzymajcie się, na razie, cześć.